Cześć, witam Was ponownie. Za mną znajduje się pałac w Gliśnie. Jest to miejscowość zaraz za Lubniewicami, czyli niedaleko od Gorzowa. A w dzisiejszym filmie pokażę Wam sztuczne ruiny za pałacem w Gliśnie oraz mauzoleum. Dobra, bez zbędnego przedłużania zaczynamy ten film.
Mgła unosi się nad wodą, poranek jeszcze senny. Szlak prowadzi mnie przez korzenie dawnych dni. Ruiny szepczą historie, których nikt już nie pamięta. Kamienie milczą, ale ja słyszę ich głos.
Dobra, więc zobaczymy, jak to wygląda w środku. Fajnie wygląda ten bluszcz porośnięty. Oficjalnych informacji o tym miejscu, dlaczego to powstało, skąd to powstało i w ogóle kto to zbudował, nie ma. Więc każdy może sobie wymyśleć taką historię, jaką chce. Ale gdzieś tam na necie dogrzebałem się, że powstało to pod koniec siedemnastego wieku, teoretycznie. I kiedyś była taka moda. To kiedyś była moda, jak miałeś taki zamek, byłeś arystokrata, dobrze postawiony, może nawet szlachcic, to po prostu mając ogród, była moda na stawianie właśnie takich ruin. I oto mamy efekt czegoś takiego. To jest to, co ja doczytałem, co się dowiedziałem o tym miejscu. Ale jak faktycznie było? To nie wiem. Może wy mi powiecie. Może ktoś zna historię tego miejsca. Podzielcie się tym w komentarzach. A teraz zobaczcie, jak to miejsce uroczo wygląda. Mi to przypomina elfickie ruiny z gry Wiedźmin. Bo naprawdę robi to wrażenie.
Warto jest tutaj przyjechać i zobaczyć to na własne oczy i dotknąć tych kamieni. Naprawdę, miejsce zrobiło na mnie duże wrażenie, ale to jeszcze nie wszystko. Jeszcze w tamtą stronę udamy się do mauzoleum, więc bądźcie ze mną do końca. No jestem tu pierwszy raz. Znaczy, może nie na ruinach, bo na ruinach byłem raz już, jak śnieżek tutaj leżał, ale nie byłem jeszcze w tym mauzoleum, więc e, moją reakcję, że tak powiem, będziecie widzieć, że tak powiem, pierwszą, pierwszą taką prawdziwą. Dobra. No i cóż, moi mili, w takim wypadku w tym filmie to już będzie wszystko. Nie zapominajcie oczywiście o lajkach, subskrypcjach, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z następnymi filmami. I chcę Wam wspomnieć jeszcze jedną rzecz. Już niedługo y, będzie możliwość wsparcia mojego kanału na Patronite, więc jeżeli chcecie mieć wpływ, realny wpływ na tworzenie treści, na to, co dodaję, na filmy, zostańcie moimi patronami, nie pożałujecie, będziecie mieli wtedy dostęp do zakulisowych, że tak powiem, filmów i będziecie mogli decydować o tym, co na tym kanale też będzie się znajdowało. Cóż, ode mnie to wszystko. Pozdrawiam Was cieplutko, ja, czyli Kamil. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!
A ja idę dalej, bo lubuskie woła. Woła tych, którzy słuchają. Woła tych, którzy pamiętają. Woła mnie. I może ciebie też.